Witajcie, na serwerach zawitał właśnie nowy patch, a w nim Ishgardian Restoration oraz nowy diadem skupiony tylko i wyłącznie na gatheringowaniu. A więc może bez zbędnych ceregieli zacznijmy, co, czym jest Ishgardian Restoration, część druga oraz nowy rewampowany diadem, w którym kiedyś farmiło się bronie, teraz jest to content czysto crafterski. Aby dostać się do Ishgardian Restoration, udajemy się do Foundation, tutaj do tego N P C K, Tomelina Gatekeepera, wchodzimy do Firmamentu. Tam dostajemy questa, nie będę wam pokazywał już, jak z tym questem latać od N P C K do N P C K, ponieważ jest to standardowe bieganie, znaczki są na mapie, więc nie ma problemu z odnalezieniem tych, e, questów. Co jest ważne, jest nowa sprawa w Ishgardian Restoration, dostajemy kupo loterię, z której możemy wydropić różnego rodzaju monty, minionki i tak dalej. Listę pokażę wam za chwilę. Oprócz tego u Elizabeth możemy sprawdzić itemy, które są ważne właśnie do odbierania, e, Ishgardian Restoration i abyśmy dostawali punkty, ile dostajemy za jaki item skryptów, ile dostajemy też punktów, ponieważ weszły punkty, które dają nam możliwości rankingowania, jest oficjalny ranking Ishgardian Restoration. O, tutaj macie listę, co dają nam konkretne punkty, co daje nam konkretna ilość skryptów, ile czego musimy zrobić, aby odblokować nowe miniony, nowe monty, parasolkę, barding dla naszego Chocobo, nową kartę, s-, włosy oraz nowe emotki. Tutaj macie ładną rozpiskę, co ile punktów i czego potrzeba, a tutaj macie mniej więcej, jak wyglądają właśnie te nowe, część z nowych montów, minionów, parasolek, emotek, e, dance'ów i tak dalej, i tak dalej. Są dostępne też, jeszcze nie wspomniałem, nowe farbki, które za chwilę właśnie zobaczycie na ubranka, nowe kolorki, więc jeżeli komuś brakowało na przykład złotego koloru, typowo różowego, no to teraz może się ubrać. Tak wygląda loteria Kupo Fortune. Aby zdobyć tą loteryjkę, należy craftować dwa pierwsze itemy, które są na liście właśnie craftingowej i oddawać na punkty. Dostaniemy wtedy specjalny item, dostaniemy specjalną loteryjkę, w której mamy szansę na wydropienie randomowo itemów od mountów przez miniony i materię. A jak najszybciej farmić skrypty? Otóż jest to bardzo szybki sposób. Znajdujemy sobie, jeżeli mamy craftera na max levelu, dowolną receptę dowolnej, dowolnego craftera na levelu siedemdziesiątym. Czemu na siedemdziesiątym? Ponieważ jeżeli mamy max level, czyli osiemdziesiąty, zrobienie takiej recepty to jest dosłownie trzy kliknięcia, akurat na kulinarianie daje mi to szesnaście skryptów, więc jeżeli chcecie szybko farmić skrypty, a nie punkty, no to w tym momencie bierzecie sobie ten item na siedemdziesiąty level, klikacie pyk Trained A I, macie sto procent już praktycznie collectability i później tylko dopełniacie sobie progres, to są dwa trzy kliknięcia i oto macie darmowe szesnaście punktów w pięć sekund. I tak można sobie farmić punkty właśnie na miniony, parasolki i tak dalej. Chyba naj-, najłatwiejszy i najprostszy sposób. Ok, ale skąd wziąć itemy do tych craftów? Otóż u Aurve odblokuje nam się diadem, jak teraz właśnie widzicie. Od tego momentu możemy udać się na tą mapę gatheringową. Nie ma w niej nic szczególnego, po prostu chodzimy od depozytu do depozytu i wydobywamy itemy, tak jak tutaj widzicie na załączonym nagraniu. Są to różnego rodzaju gridy, oczywiście w zależności czy jesteście minerem, botanistą czy też fisherem, itemy będą różne. E, spoty, które są w nich, są randomowe, więc każdy, że tak powiem, każde wejście może, każdy node może mieć inne w środku itemy. Oprócz tego mamy, e, Composite Ether, kiedy gatherujemy, jak zapewne widzicie, zdobywamy właśnie taką jakby moc, jakby nasz limit break i dzięki temu limit breakowi możemy zabijać moby, które znajdują się na diademie. Moby te dają nam o wiele więcej itemów, dropią z siebie dodatkowe itemy, więc mamy dwa sposoby, albo kopanie ręczne, albo właśnie kopanie ręczne plus zabijanie mobów. Oprócz tego podczas pewnych pogód będziemy mieli możliwość na wykopanie legendarnego noda, który daje nam specjalne itemy do tych już wyższych levelowych craftów na recepty eksperckie, ale o receptach eksperckich opowiem wam w następnym filmiku. Oprócz tego po zakończeniu diademu musimy udać się do N P C K Flots Flopasanta, Boże, co oni za nazwy wymyślają, który po prostu nam sprawdzi itemy z diademu i od tego momentu, w tym momencie dopiero możemy crafcić. Czyli najpierw kopiemy sobie itemy z diademu, idziemy do N P C K, aby nam je sprawdził, on je zatwierdza i od tego momentu możemy używać ich w receptach. To by było tyle na, a propos Ishgard Restoration i właśnie diademu. Także trzymajcie się, cześć.